Grzegorz Szlak, Tomasz Gollob.
I nawiązywanie walki z najlepszymi.
Ale dzisiaj ta frekwencja jest w porządku. No tak widzę, że zresztą dochodzą jeszcze takie przypadkowe osoby. Jak tak stałem z boku, to widziałem, że ludzie tak się zatrzymują, pytają, a co to, a żużel, a to chyba Gollob. I tak stają, patrzą, także nawet tacy mniej zainteresowani żużlem widzę, że na chwilę przystają, no i słuchają Tomka. No i bardzo dobrze, to służy promocji.
Jesteśmy w jednym z warszawskich centrów handlowych. Biografia Tomasza Golloba wydaje się idealnym prezentem pod choinkę. A ty już zrobiłeś jakieś prezenty swoim najbliższym? Bo to wydaje się, że już czas.
Właśnie robię prezent tym, że tutaj jestem w Galerii w Warszawie. Książka, która niewątpliwie jest dobrym prezentem. Wiele rzeczy jest opisywanych i ciekawych. Zachęcam do czytania i wyciągnięcia wniosków, jakich błędów lub czego nie powinno się robić w życiu generalnie sportowca. Tak? I myślę, że tu jest właśnie zawarte to nie tylko sama jazda i to, co się powiedzmy działo, ale też inne otoczenie i inny klimat, który mi towarzyszył przez wiele, wiele lat.
Dzisiaj dowiedziałem się, że Tomek będzie w Warszawie i namalowałem dzisiaj obraz.
Dużo widać, dużo widać.
No to jest impresja.
To jest impresja, tak, super.
Znaczy coś innego niż puchary, bo pucharów to się ma całą piwnicę, nie?
Tak.
Postanowiłem namalować obraz żużlowca impresję i przekazać mu w prezencie jako długoletni kibic czekający tak samo jak on 20 lat na ten tytuł mistrza świata.
Wczoraj Gorzów, dziś Warszawa, jutro Tarnów. Część kibiców się martwi, się pyta, to kiedy ten Tomasz Gollob znajdzie czas na przygotowanie do sezonu nowego?
Proszę się nie martwić, przygotowania idą systematycznie do przodu, tak naprawdę jest wszystko przygotowane.
Jakieś nowinki będziesz wprowadzać? Czy też do Hiszpanii ruszymy na cross na przykład?
Dużo nowinek, dużo czasu poświęcam na to, żeby dobrze zapamiętali kibice i ten tytuł, żeby był dobrze przepracowany, tak? Nie tylko schowany i zapomniany, ale żeby to długo, długo jeszcze nam wszystkim służyło i rzeczywiście Przygotowanie zaczynam takie sportowe od stycznia, Hiszpania, cross, cały schemat, który będzie powielony na ten rok 2010, nic się nie zmienia.
Promocja książki, ale słyszałem, że był krótki czas na odpoczynek. Kuba, fajne miejsce. Co tam zobaczyłeś?
Ciepłe miejsce, chętnie tam wracam. To są rzeczy, które tak naprawdę czekałem z niecierpliwością, dlatego że prędzej bym nie pojechał na wakacje, dopóki bym nie zdobył tytułu Mistrza Świata, więc przez ostatnie 2-3 lata nie byłem na wakacjach i tak naprawdę już powoli tęskniłem. To się stało w tym roku i tak jak sobie obiecałem, wyleciliśmy w ciepłe kraje, które służą nie tylko mnie, ale pewnie większej rzeszy ludzi, którzy ciężko pracują. Można wykąpać się w ciepłym morzu, nie trzeba się spieszyć, klimat służy, 40 stopni ciepła. Strasznie ciężka droga. Wczoraj w Gorzowie byłem, tutaj przyjechałem prosto do Warszawy, droga makabryczna, ale jestem, wszystko jest okej.
Tutaj w Warszawie Grzegorz Ślak obawiał się, że będzie mała frekwencja, ale to dzisiejsze spotkanie pokazało, że nie miał racji. Rozmawiałem z kibicami i naprawdę jest tutaj mnóstwo osób zafascynowanych żużlem.
Jestem w wielu miejscach w kraju i okazuje się, że ten żużel strasznie żyje. To jest prawda. Warszawa powinna mieć żużel, powinna mieć ośrodek motocyklowy. Tego jest dowodem to, co się dzisiaj tutaj działo czy dzieje. Duże zainteresowanie, ludzie z Warszawy, nie z miast żużlowych, z Warszawy przychodzą i mówią, jak to śledzą, oglądają, kibicują, życzą, cieszą się. To znaczy, że ten sport żyje i musimy zadbać o to, żeby ten sport się rozwijał, a nie zwijał.
Sam osobiście postarałem się, żeby przybyło tu około 20 osób. Jestem fanatykiem tego sportu, chcę podjąć współpracę z Warszawskim Towarzystwem Speedwaya. Jeśli będzie trzeba, będę budował stadion własnymi gołymi rękami. Żużel musi być w Warszawie, jest publika pod Speedway, ludzie są znudzeni piłką nożną.
I ostatnie moje pytanie. Telewizja Polska pokazuje Speedway Ekstraligę, kolejny sezon w kwietniu. Znowu Caelum Stal Gorzów się wzmocniła, znowu Władysław Komarnicki chce zdobyć medal. Jeżeli odpukać, byście nie zdobyli, byś doszedł do wniosku, że Stal ma jakiegoś straszliwego pecha, niefart i fatum, jeżeli w tym przyszłym sezonie nie byłoby medalu, bo znowu wydajecie się mocniejsi.
Jestem przekonany, że te ruchy, które są zrobione, są dobrymi ruchami i rzeczywiście musi przyjść ten moment, w którym będziemy zdobywać te medale. Ja stoję Tak jak tylko potrafię, za prezesem Komarnickim, Władysławem Komarnickim, po to, żeby te marzenia nie tylko jego, ale i miasta, żeby w końcu się one zrealizowały. Tak długo jak będę mógł, będę wspierać Stal Gorzów i wierzę w to, że w tym roku będziemy lepiej jeździć jak w ubiegłym.
Dzięki, wesołych świąt życzę.
Również <laughs> widzom, kibicom wszystkiego najlepszego, Święta Bożego Narodzenia. Niech to szczęście trwa wiecznie i dużo prezentów gwiazdor przyniesie. Dziękuję.